Witam serdecznie, z tej strony Michał Urgacz. Pokazała się na rynku kamer termowizyjnych ciekawa alternatywa. Polecaliśmy kamery Fotric, polecaliśmy kamery jak najbardziej FLIR-a i tutaj zawsze zwrócę Wam na to uwagę, jeżeli już inwestujecie w sprzęt, kupujecie kamerę termowizyjną do badania swoich pacjentów, do obserwacji swoich pacjentów, czy zabiegów akupunktury, czy fizjoterapii, czy medycyny chińskiej, czy jakiegokolwiek innego oddziaływania lub oceniania aparatu ruchu lub mikrokrążenia, to wybierajcie zawsze kamery minimum w rozdzielczości 320 na 240. Wybierajcie kamery, które mają dosyć spore detektory i również które mają dosyć sporą optykę, bo jeżeli wy kupicie jakieś maluteńkie, maluteńkie urządzenie za powiedzmy tam 1000, 2, 3, 4, 5 nawet tysięcy złotych, to możecie niestety być narażeni na nadinterpretację tego wyniku. Tutaj będzie to dosyć mocno pływający wynik, a takiego absolutnie nie chcemy, w szczególności kiedy oceniamy aparat ruchu i w szczególności kiedy mielibyśmy w ogóle opierać swoje działania o jakiś pomiar. Ciekawa alternatywa na rynku, jeżeli chodzi o kamery termowizyjne, które nadadzą się do gabinetu, HIKMICRO, kamerka, która ma w tym modelu M60 detektor 640 na 480. To jest naprawdę moc spora, jeżeli chodzi o ilość pikseli w detektorze. Optyka naprawdę też dosyć duża. Dużo tego promieniowania od naszego pacjenta trafia po prostu do tego detektora. Jest to dokładniejszy pomiar. Co ciekawe, producent deklaruje również w karcie tego produktu możliwość podbicia tej rozdzielczości z software'u, czyli z tak zwanego mikroruchu w tej kamery. To jest taka specjalna, specjalna aplikacja wbudowana już w tą kamerkę. I to rozdzielczość podbijana jest do 1280 na 960, jeżeli chodzi o piksele, więc naprawdę dobre obrazy. No ale cóż, inne kamery takie jak Fotric 326M lub 348, one również mają bardzo dobre obrazy. Tutaj natomiast jest przewaga dosyć mocno cenowa, one są tańsze od tych modeli fotrikowych, no i przede wszystkim od flirowskich. Jakość wykonania naprawdę przyzwoita, plastiki, guziki, panele dotykowe, szybkość reagowania na to, co się wykonuje na tej kamerze, jest naprawdę, naprawdę zaskakująca. Co ciekawe, drodzy Państwo, macie tutaj możliwość z poziomu klawiatury kalibracji tej kamery, czyli tak zwanego wyzwolenia shuttera, wyrównania tego detektora, żeby pomiar był jeszcze dokładniejszy. Macie możliwość operowania, jeżeli chodzi o zmianę palet, punktów pomiarowych, obszarów pomiarowych itd., itd. To wszystko również jest oczywiście dostępne w innych kamerkach, takich jak FLIR czy Fotric, w nieco niestety większej cenie, ale jak najbardziej tak. Co jest ciekawe natomiast w tej kamerze, HIKMICRO zrobił dobry krok, ponieważ opracował aplikację, która jest dostępna na iOS i dostępna na Android, czyli możecie za pomocą swojej komórki lub niedużego tableta mieć podgląd i komunikację na żywo po Wi-Fi z tą kamerką. I tutaj jestem mocno zaskoczony, ponieważ takich aplikacji już kilka było, nazwijmy to w przygodzie termowizyjnej. I FLIR robił taką aplikację i inne firmy robiły taką aplikację, natomiast zawsze są jakieś problemy z tymi aplikacjami. Albo one się wieszają, albo ten transfer tych zdjęć jest nie tak jak trzeba. Tutaj jest to niesamowicie płynnie działające. Więc za pomocą viewera z HIKMICRO dostępnego na iOSie możecie sobie na bieżąco podglądać, o, spróbuję Wam to jakoś pokazać w jednym ekranie, na bieżąco podglądać, co się dzieje z moim pacjentem. To jest bardzo, bardzo przydatne, w szczególności jeżeli chcecie pracować na większym obrazie, bo ten nie zawsze może być taki wystarczający do pracy w gabinecie, ale również kiedy chcecie pokazać pacjentowi, co jest wykonywane lub jaka jest różnica temperatur pomiędzy lewą a prawą stroną. Z poziomu tej aplikacji można również wykonać kilka takich rzeczy, jak dodać punkt pomiarowy, czyli robicie wszystko już w tablecie, kamera jest tylko na ten czas detektorem, który przesyła dane do tableta. Możecie zmieniać palety, możecie przełączyć tryb obrazu, możecie nawet kliknąć kalibracja, czyli wyzwolić tą kalibrację z poziomu klawiatury tableta, ustawić wszelkiego rodzaju parametry i wykonać zdjęcie, które jest automatycznie zapisywane na tablecie. Takie zdjęcie oczywiście możecie sobie zarówno z poziomu z tej aplikacji przeglądać tego, jakie pliki są zapisane na samym urządzeniu, ale również jakie pliki są zapisane na waszym tablecie. I te pliki na bieżąco, drodzy Państwo, możecie sobie oczywiście również edytować, dodając wszelkiego rodzaju, zmieniając parametry, poziom i zakres również, tak manualnie można sobie tutaj podkręcić, żeby zobaczyć to, co nas najbardziej interesuje, lub przełączyć na automatyczne, można sobie spokojnie dodawać punkty pomiarowe, czy to będzie punkt uśredniony, nazwijmy to, czyli punkt, który Wy wybierzecie, czy to będzie maksymalny z obrazu, czy minimalny z obrazu. Sporo, sporo możliwości. Nie jest jakaś super mocno rozbudowana ta aplikacja, natomiast do prac gabinetowych jak najbardziej wystarczy. Zaskakuje mnie natomiast płynność działania tego połączenia. Jest to naprawdę, no, nie zdarzyło mi się jeszcze mieć w rękach tak płynnego połączenia w komunikacji kamery z urządzeniem, gdzie klikając sobie po prostu jeden guzik na tablecie jestem w momencie, mam możliwość w momencie zarówno pracować z kamerą niezależnie, jak i z oprogramowaniem, czyli wykonywać czy z tego poziomu zrzut, czy z tego poziomu zrzut i zapisywać na karcie kamery, lub bezpośrednio zapisywać na karcie, czyli na pamięci mojego tableta. Również oczywiście mogę wejść w dane urządzenie z poziomu tableta i pobrać również po Wi-Fi te termogramy, które kliknąłem przed chwilką z palca z kamery. Więc bardzo ciekawa, bardzo ciekawa alternatywa. Kamerka przychodzi do Was z dwoma akumulatorami, ładowarką, walizką taką solidną.
Co jeszcze? No oczywiście, jeżeli chodzi o jakieś tam możliwości upadku w gabinecie, co się może zdarzyć, jest ciekawie obudowana z takimi elastycznymi gumowymi bumperami, więc nie powinno Wam tutaj mieć, nie powinniście mieć tutaj żadnego problemu. Bateria w kolbie, dwie baterie dostajecie w zestawie. Cena, nie chcę tutaj sugerować, ale to jest mniej więcej około 20 tysięcy, co na kamerę z detektorem 640 na 480 wbudowanym jest naprawdę niską ceną, bo za taką kamerkę trzeba dać w rzędzie 30, 40, 50 tysięcy złotych, żeby w ogóle działać z innymi firmami w tej rozdzielczości. Więc wygląda naprawdę obiecująco. Ja wdrażam ją do testów, wdrażam ją do gabinetu i ona właściwie już pracuje u mnie w gabinecie. Będę Wam dawał znać, co dalej z tym sprzętem.